Nie ma żadnej tremy. Nie ma żadnej tremy, tylko tutaj trochę wysiada głos. <laughs> Dużo rozmów, dużo przyjaciół z całej Polski, rzemieślników, cukierników i dlatego już troszeczkę się odczuwa. Ale to z, z wiekiem. <laughs>
Sobie robimy czterdzieści pięć.
Zakładamy tą firmę w Sycowie, tak.
Pan Robert Kropiwnicki z nami posypywał, dekorował. Panie pośle, jak szła panu praca cukiernicza?
To cudowna praca, gratuluję wszystkim cukiernikom, a posypywanie czekoladą to najprzyjemniejsza część, bo to już czysta dekoracja i sam smak. Ale gratuluję Jaworowi tego pomysłu, gratuluję cukiernikom i burmistrzowi, że taki świetny pomysł macie w Jaworze i róbcie jak najdłuższe, jak najsmaczniejsze pierniki. Wszystkiego dobrego, oby było bardzo smacznie. Dzięki wielkie.
Sprawdzamy, gdzie jest długie dwadzieścia metrów. Panie burmistrzu, proszę trzymać końcową naszej, naszego metra.
Dobra, dobra, nie. Ustawiamy tu zero. O, więcej. Równo?
Jeszcze.
Nie, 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 dobra, dobra. Mamy, tak. Mamy czterdzieści metrów i dziesięć. czterdzieści metrów, to znaczy. Tak, ale mamy.
Jest, jest pani, pani sędzina zbliża.
Tu było zero.
Tak.
To jest.
Proszę, witamy pani na końcu tego sukcesu.
Zaznaczone. O, o, stać.
Proszę wstać.
O, o, czterdzieści.
Champions, my friend.
And we'll keep on fighting.
Zaraz nie będziemy się prosić, proszę wyłączyć scenę, ponieważ dokonujemy tutaj pomiaru.
dwadzieścia, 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 tak.
Do końca jest tutaj pani sędzia, która dokumentuje, mierzy, fotografuje tak, aby nie było i sama nie wierzy oczom, że to taki piękny rekord ma. czterdzieści metrów, dwadzieścia centymetrów.